Napastnik Lechii zaangażowany w grę w drugiej linii.
Bardzo dobrze.
Kowalczyk! Jest bramka! Jest bramka!
Piękne uderzenie Kowalczyka. No, przebłysk dobrej gry Buzały w tym końcowym fragmencie, bo to on zrobił przewagę, dograł do Kowalczyka, zabrał się z piłką. Świetne uderzenie. Naprawdę bramka godna kamery.
Miałeś takie wrażenie, że ta piłka uderzyła w siatkę od drugiej strony, no bo jednak tak nam zatrzepotała w siatce, że nie byliśmy pewni, czy ta bramka wpadła.
Tak, ale zobaczmy na powtórce. Naprawdę ten strzał był nie do obrony. Piłka w kozioł, świetnie uderzona. Były pretensje tutaj do Kowalczyka o to, że strzela bardzo mało bramek. Oby to był zwiastun tego, że w tych ważnych dla Lechii momentach ten doświadczony zawodnik będzie skuteczny.
Trzecia bramka Kowalczyka w tym sezonie. Wreszcie odżyły nam trybuny na stadionie przy ulicy.